Prawdziwy sezon pszczelarski zaczyna się już w lipcu ubiegłego roku, dlatego że rzeczą najważniejszą jest przygotowanie pszczół do zimowli. Odpowiednie przygotowanie pszczół do zimowli to jest ta siła napędowa na rozwój wiosennej pszczoły. A następnie wiosną pszczoły w silnej kondycji bardzo szybko zaczynają zbierać miód. Czyli pszczelarz zaczyna sezon praktycznie w lipcu i kończy go w lipcu. Wiosną, kiedy już zaświeci pierwsze słońce, pszczoły dokonują tak zwanego pierwszego oblotu. Pierwszy oblot pszczół to jest ten sygnał dla pszczelarza, że rozpoczyna już pracę w pasiece. Pracę w pasiece rozpoczyna od przygotowania poidła, od odpowiedniego docieplenia gniazd pszczelich, usunięcia elementów zawilżałych, zapleśniałych, ponieważ wios zimą różnie to w rodzinach bywa, czasami zdarza się, że któryś ul zamięknie i te wszystkie mokre elementy należy z ula usunąć. Następnie dbamy o to, aby pszczoły miały ciepło, następnie, żeby miały pokarm i odpowiedni dostęp do czystej, ciepłej wody. W tym czasie po pierwszym oblocie w pasiekach ustawiamy już poidła, po to, aby pszczoły miały dostęp do czystej wody, nie zbierały wody z kałuży. W kałużach woda najczęściej jest mało czysta, po drugie jest zimna, a pszczoły lubią ciepłą wodę. Następnie, kiedy już odpowiednio pszczoły są przygotowane i odpowiednio już zabezpieczone, wtedy pszczelarz dokonuje tak zwanych przeglądów. Przeglądów, czyli rodziny słabe, które wiadomo, że bardzo późno dojdą do siły lub w ogóle nie dojdą do siły, łączymy z rodzinami silnymi. Takie po to, aby nie utrzymywać rodzin słabych. W pasiece siła rodzin musi być wyrównana, aby nie dopuścić do rabunków. Następnie pszczelarz przystępuje do poszerzania gniazd. Poszerzanie gniazd się odbywa na początku ramkami z suszem, potem ramkami z węzą, a następnie dokłada nadstawki. Nadstawki dokłada się po to, aby zbierać miody odmianowe. Ci pszczelarze, którzy nie stosują nadstawek, mają praktycznie jeden rodzaj miodu. Jest to miód wielokwiatowy, natomiast miody odmianowe zbiera się poprzez nadstawki. Są to specjalne ramki, które są wstawiane do ula w momencie, kiedy kwitnie odpowiedni pożytek. Czyli jeżeli pszczelarz chce pozyskać odmianowy miód rzepakowy, to tuż przed rozkwitnięciem rzepaku wkłada ramki nadstawkowe. Wówczas pszczoły mają tendencję do nosz- w ogóle pszczoły mają tendencję do noszenia miodu w najwyższe partie. Dlatego ramki nadstawkowe położone na gnieździe są tym elementem najwyższym wówczas w ulu i pszczoły w najwyższy punkt noszą miód rzepakowy. Po wywirowaniu miodu rzepakowego przygotowujemy rodzinę do miodu akacjowego. I znów przed mio-, przed zakwitnięciem akacji ramki nadstawkowe muszą być, z ramek nadstawkowych musi być usunięty miód rzepakowy po to, aby przygotować miejsce na miód akacjowy. Następnie po miodzie akacjowym mamy miody lipowe i tutaj znów podobna historia przygotowania gniazda, przygotowanie ramek nadstawkowych na to, aby pszczoły miały gdzie nosić miód lipowy. Praktycznie w naszym sezon, w rejonie tutaj łódzkim na miodzie lipowym kończy się sezon i wówczas pszczelarz przystępuje do karmienia zimowego pszczół, jak i również do leczenia pszczół. Pszczoły niestety bez pomocy człowieka dzisiaj nie przeżyją. Niestety pszczoły są atakowane przez wiele różnych chorób, a najczęściej są to choroby wirusowe, i jak i również pasożyty, jakim jest waroza. Choroby wirusowe najczęściej pojawiają się w rodzinach słabych, w rodzinach, które są zaatakowane przez warozę. Dlatego już w miesiącu lipcu stosujemy leki przeciwko warozie po to, aby pszczoły, które będą przygotowane do zimowli, nie były pokłute przez warozę. Tak przygotowane rodziny pszczele, w odpowiednim czasie zakarmione i w odpowiednim czasie zaleczone, przystępują w pełnej sile do zimowli. Pszczoły, które nie są wykorzystywane praktycznie jesienią do niczego. One tylko sobie fruwają i zbierają pyłek. Takie pszczoły bardzo szybko obrastają w tkankę tłuszczową i bardzo dobrze zimują. Tak przygotowana rodzina do zimowli jest pewna, że ona tą zimę przetrzyma w dobrej kondycji. Pszczoły, które się wygryzają do dziesiątego września, to są pszczoły, które są siłą napędową na wiosenny rozwój rodziny pszczelej. Te pszczoły zimują do miesiąca maja. W sezonie pszczoła żyje bardzo krótko, bo żyje do czterdziestu dni. Ona przechodzi odpowiednie okresy w swoim życiu, czyli najpierw jest <clears throat> tą pszczołą, która czyści kubki na miód, potem karmi młode pszczoły, wypaca, po, wypaca wosk. I ostatnie jej stadium to jest to, kiedy ona leci w pole po nektar, z którego potem jest produkowany piękny, słony, słodki produkt, jakim jest miód. Ale nie tylko miód produkują pszczoły. Pszczoły produkują również propolis, produkują mleczko pszczele, ale produkty pszczele, które pozyskujemy z ula, są tylko fragmentem produkcji roju pszczelego. Największy, największy pożytek z rodzin pszczelich to jest poprzez zapylanie roślin owadopylnych. W naszej szerokości geograficznej około osiemdziesiąt procent roślin to są rośliny owadopylne, z czego prawie ponad siedemdziesiąt procent zapylane jest przez pszczoły. Tak jak Albert Einstein powiedział, że jeżeli zginie ostatnia pszczoła, to człowiekowi pozostaną cztery lata życia, to jest prawda, bo niezapylone rośliny dadzą mniejszy plon i wówczas z mniejszego plonu pozostanie problem, jak wyżyci, wyżywić całą ludzkość na kuli ziemskiej.